Czyszczenie prysznica. Wyciągnij ręczniki i chusteczki z prysznica, aby łatwiej było go czyścić. Materiały. Rozłóż ściereczkę i umieść na niej wiadro z odkamieniaczem, małą ściągaczkę i ściereczki z mikrofibry. Napełnij wiadro do 1/3 letnią wodą. Zwilż ściereczkę z mikrofibry i wykręć ją w ergonomiczny sposób. Nałóż odkamieniacz na ściereczkę z mikrofibry. Zastosuj odkamieniacz. Nałóż produkt na ściany prysznica i krany. Uwaga! Odkamieniacz nie powinien być stosowany do kamienia naturalnego i czarnych kranów. Aby uniknąć dostania się produktu do oczu, użyj stołka, aby dosięgnąć głowicy prysznica. Podczas gdy produkt wsiąka, posprzątaj łazienkę. Czyszczenie odpływów. Nie zapomnij wyczyścić odpływów. Do czyszczenia wnętrza i usuwania włosia możesz użyć szczoteczki do zębów. Oczywiście nie tej klienta. Włosy możesz umieścić na papierze toaletowym lub kuchennym, a następnie wyrzucić do kosza. Spłucz odkamieniacz i wysusz. Produkt miał około 10 minut na działanie. Spłucz produkt.
Osusz kabiny ściereczką z mikrofibry i osusz ściany za pomocą ściągaczki. Nie zapomnij osuszyć krawędzi suchą ściereczką z mikrofibry. Zakończ pod prysznicem, nakładając odkamieniacz na jego podłogę. Spłukując ją. A następnie osuszając za pomocą ściągaczki i lub suchej szmatki. Opieka po sprzątaniu. Wymień wszystkie akcesoria. Odłóż ręczniki i przybory prysznicowe na ich miejsce. I upewnij się, że są odkurzone lub wyczyszczone. Teraz podłogę możesz odkurzać i myć mopem.
Przejdźmy do następnego wideo.